Nauckas, z jedenastką Kacper Radwań Hamilton, jedenastka Piotrek Pandura, z czternastką Kuba Patoka, z
Pierwsze punkty w dzisiejszym spotkaniu dla cztery do zera. Pierwsze punkty dla gospodarzy. Jason Allen, Michael Hicks, Kevin Goffney, Jason Allen, Daniel Wal, Andrew Fitzgerald, Piotrek Pyśnia, Krzysiek Krajniewski. Trzy punkty dla Trzy punkty dla gości, kapitan drużyny Daniel Wal. Tym razem trzy punkty dla gości. Krzysiek Krajniewski. Dwa punkty dla Polpharmy, Michael Hicks. Trzy punkty dla gości, Michael Hicks. Michael Hicks, kolejne trzy punkty tego zawodnika.
Zakończyło się dzisiejsze spotkanie. Niestety porażka gospodarzy sześćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu siedmiu.
Dziękuję za gratulacje. Ja też chciałem złożyć je, już złożyłem w szatni chłopakom za, za drugą połowę tak naprawdę, ponieważ w drugiej połowie pokazaliśmy, na jakim poziomie możemy grać. Oczywiście nie ustrzegliśmy się wielu błędów, natomiast co najbardziej cieszy, to gra w obronie, dwadzieścia sześć punktów w drugiej kwarcie, poprawa znaczna elementu zastawiania. Wiedzieliśmy od początku, jak groźnymi zawodnikami są zawodnicy podkoszowi, ale nie tylko, bo przecież i Gofny, i Krajniewski mieli po kilka zbiórek. W ostatnim meczu przeciwko Śląskowi Wrocław dwadzieścia ofensywnych zbiórek, przeciwko nam ostatnio czternaście, także no po pierwszej połowie było, wyglądało to naprawdę bardzo źle. Ale tak jak sobie ustaliliśmy przed meczem, znaczy ustaliliśmy, ja powiedziałem chłopakom, że jeśli obrona będzie na poziomie sześćdziesięciu siedmiu punktów, tak jak to było dwa tygodnie temu w Starogardzie, to kładę wszystkie pieniądze, że <laughs> ten mecz wygramy. No nie pomyliłem się tym razem, także jeszcze raz wielkie gratulacje dla chłopaków za drugie dwadzieścia minut. Dziękuję.
It was a very tough match. You can translate. What's up?
After, after you.
All right.
Yeah. Maybe Polish.
Very tough match. Um, we knew it was gonna be uh, difficult. Uh, they out-rebounded us. Um, it would have been we, we should have won by more because I think they scored like sixteen points off of offensive rebounds. But uh, we we never gave up. Um, adversity, you know, this whole season is adversity. So uh, we just made a goal these last ten games, just stay together and play as hard as we can, try to get as many wins.
Okej. To był ciężki, ciężki mecz dla, dla gości, dla nich. Jednak nigdy się nie poddają, tak, tak Michael stwierdził. Walczyli do końca, mimo tego, że początkowo przegrywali, to postarali się powalczyć i, i ten mecz wygrać. Sezon cały dla nich był taki różnorodny, więcej przegrywali niż wygrywali, dlatego to zwycięstwo ich bardzo tutaj w Tarnobrzegu bardzo cieszy.
Uważam, że, że nie w końcówce przegraliśmy to spotkanie, tylko już przed meczem, w trakcie meczu, przerwy. Mniej więcej przedstawiłem, że tak się może zdarzyć, jeśli nie będziemy do końca skoncentrowani. Dziwię się, bo zespół w ostatnich spotkaniach zaczął się już prezentować bardzo dobrze. Trzy ostatnie mecze Wydawało się, że jesteśmy na dobrej ścieżce. Dzisiaj wszystko zburzyliśmy. Bardzo mi przykro.
This is a tough loss for us at home. Uh, coming off Sunday's Saturday's match, uh, short week. I think we did enough to win the game, but we have trouble uh, closing out games. When we have, have big leads, uh, we fall asleep on offense or defense, and uh, turnovers hurt us right there in the third, gave them a chance to get back in the game and uh, see the result.
Mhm. To dla nas przykre przegrywać taki mecz u siebie. Mieliśmy sporą przewagę, jednak troszkę przeciwnik nas uśpił i straciliśmy ją. No nic nas nie usprawiedliwia po tym, po tym meczu i, i ciężko cokolwiek powiedzieć. Ciężki, ciężki mecz, nie powinniśmy go przegrać.